Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dziś, jak widzicie, rozpakujemy sobie Logitecha G dwadzieścia siedem, jedną z lepszych kierownic do konsoli czy też do peceta. Ja Wam ją pokazywałem już na Facebooku, na Instagramie, więc wiele osób wie, że tą konsolę, konsolę <laughs> kierownicę kupiłem i też wiele osób chciało zobaczyć unboxing, dlatego też sobie dzisiaj odpakujemy tą właśnie kierownicę. Ona działa aktualnie, tak to wygląda tutaj z boku, mamy skrzynię biegów, pedały wszystkie, to jest chyba dobrze dla Was tutaj widoczne. Zobaczymy, co jest z drugiej strony. A więc cała zawartość w sumie, nie? Kierownica, skrzynia biegów oraz tutaj pedały. Kierownica działa z P C-tem, z P S trzy i z P S dwa, z tego co wiem. No i też najprawdopodobniej będzie działała razem z P S cztery, z Drive Clubem chociażby, bo na dobrą sprawę ta kierownica spokojnie tą kierownicę można podłączyć do P S cztery, tylko zależy teraz już od twórcy gry wyścigowej, czy będzie ją wspierał, czy też nie. W przypadku Xboxa oczywiście ona nie działa, jest możliwość podłączenia przez adapter, ja sobie go pożyczę, zobaczę jak to działa, bo wiem, że wiele negatywnych opinii było o tym adapterze, że działa w sumie kierownica wtedy tak samo jakby był to pad podłączony, tak więc wydaje mi się, że nie będzie to sensu miało. No ale na Xboxie trzysta sześćdziesiąt już chyba wszystkie wyścigi, które chciałem, ograłem, a do Xboxa One oczywiście trzeba będzie kupić inną kierownicę, aby pograć sobie w Forza Horizon czy Forza pięć, ponieważ niestety Microsoft ma taką chorą politykę, w której to po prostu no nie wspiera akcesoriów od innych firm na dobrą sprawę. Było kilka modeli, ale to też były tylko kierownice tylko do P C-ta i do Xboxa One, więc w sumie troszeczkę głupio. Ja już nieraz o tym mówiłem, że powinna być jedna kierownica albo nawet kilka kierownic, które po prostu będą wspierały wszystkie konsole, bo to jest troszeczkę głupota, jeśli ktoś ma dwie konsole, a chciałby pograć wyścigi tu i tu, a też właśnie te wyścigi są ekskluzywne na jedną i drugą konsolę, no to będziemy musieli kupić dwie kierownice <laughs> najnormalniej w świecie. To jest troszeczkę dla mnie głupota. Pokażę Wam jeszcze, co tutaj widnieje na samej górze. Tak to wygląda. Powiem Wam, że troszeczkę ten karton był tutaj e, ciężki. Dziwi mnie to, że tutaj nie było jakiejś rączki. Wiem, że w kierownicy o model gorszej, nie G dwadzieścia pięć, tylko jeszcze gorszej, e, to była rączka, dzięki czemu można wygodnie przenosić. Naprawdę dosyć sporo mi problemu to stworzyło, ponieważ jest ten karton szeroki e, i dodatkowo też, no, tak jak mówiłem wcześniej, e, no dosyć ciężki. Więc okej. Zajmiemy się teraz otworzeniem. Kierownica jest nowa całkowicie, więc wszystko, co tutaj w tym zestawie powinno być, będzie. Nie będzie jakichś braków czy czegoś innego. Okej. I możemy zobaczyć, co tu jest. Pierwsza rzecz, jaka się rzuca w oczy. Czekajcie, może jakoś ten karton tutaj odstawię na bok i wam to będę pokazywał wszystko.
Pierwsza rzecz to zasilacz. Tak on tutaj wygląda. Jeszcze jest kabel do niego. Czyli no mamy zasilacz, żeby tutaj ładować, znaczy żeby podłączyć ogólnie tą, tą, tą kierownicę. Co dalej? Tu mamy jakieś instrukcje. Jest to z tego, co się orientuję, najnowszy model tej, tej kierownicy, ponieważ wiem, że te starsze modele były w takim brzydszym pudełku. Takim starszym, powiedziałbym nawet. Dalej mamy samą kierownicę, którą zaraz wam pokażę tutaj. Tutaj mamy skrzynię biegów, którą też za chwilę odpakuję. No i mamy te tutaj pedały, które też zaraz zobaczycie. Więc dobra, przechodzimy najpierw może od skrzyni biegów. Dosyć fajny bajer, ponieważ w końcu będzie można grać na manualu, a nie na automacie. Tak to wygląda. Jeszcze są folie, no wszystko, ta kierownica jest nowa, tak więc jeśli o tą kwestię chodzi, to tak to wygląda. Tutaj podłączamy za pomocą takiego tutaj starego już złącza. Tutaj regulujemy sobie, jak widzicie, jak chcemy przykręcić do biurka, czy do jakiegoś tutaj statywu specjalnego. Mamy kilka przycisków, które no oczywiście też pokażę wam jakiś teścik tej y, kierownicy, więc to zobaczycie. Tu możemy się poruszać, czyli to jest po prostu krzyżak, kolejne przyciski, no i sama troszkę głośno chodzi, nie? Ale będziemy to ogarniać, będziemy to wszystko testowali. Nieraz zobaczycie jakieś filmiki z kamerką właśnie, kiedy będę grał w jakieś gry właśnie tutaj z kierownicą. Więc to jest tutaj skrzynia biegów. Co dalej? Czekajcie, rozłożę to tutaj, żeby było miejsce. Kolejna chyba najlepsza rzecz, to jest na U S B, jak widzicie. Spoko. Kolejną rzeczą jest oczywiście kierownica. dziewięćset stopni obrotu, co osobiście jest czymś rewelacyjnym. Ogólnie fajnie się to kierownicę trzyma. Ja już okazję miałem na tej kierownicy pograć na kilka, na kilku standach u swojego znajomego, więc wiem, jak się gra na tej kierownicy, jakie to jest naprawdę niesamowite odczucie. Nie da się określić tego właśnie odczucia tutaj w porównaniu do innych kierownic, ponieważ kiedyś miałem kierownicę też chyba od Logitecha jakąś tam słabszą za chyba sto pięćdziesiąt czy sto złotych i no takich odczuć po prostu, no nie dało się tego wszystkiego tutaj yy, odczuć tak samo jak na tej kierownicy, której okazji już grać miałem. Naprawdę coś znakomitego, ją się trzyma idealnie w dłoni. Mogłaby być troszeczkę większa, bo to nie jest rozmiar prawdziwej kierownicy, jest troszeczkę to mniejsze, a to jest wszystko ze skóry z tego co wiem. Naprawdę bardzo fajnie tutaj szyte. Też możecie uważać, jeśli kupujecie tą kierownicę używaną, czy tutaj nie ma żadnych rozpruć i tak dalej, bo to potem może się wszystko tutaj wam mm, psuć po prostu i szkoda kasy waszej będzie. Też widziałem na wielu tutaj e, jakichś tam kanałach zagranicznych, bo w Polsce wątpię, że są jakieś kanały, które się zajmują tematyką wyścigów, e, mają kamerkę przy wyścigach na kierownicy i tak dalej, ale zagraniczne kanały, widziałem, mają też kierownice normalne, prawdziwe, e, przełożone do tej, do tego całego tam powiedzmy, tej całej reszty, grają sobie w ten sposób, więc chyba jest to możliwe, nie wiem, ja tego raczej nie będę sprawdzał, wystarczy mi coś takiego. Tak więc tak wygląda kierownica. No dobra, i na sam koniec zostały tylko te pedały. Jak widzicie, tutaj mamy elementy aluminiowe, e, które e, dosyć są, myślę, dosyć tutaj, jeśli o tą kwestię chodzi, wysokiej jakości, ale te elementy, mam nadzieję, że one jakoś po czasie się nie zużyją, bo są to plastikowe. Jeśli chodzi o gaz, to chodzi to zdecydowanie lżej niż na przykład tutaj mamy hamulec czy sprzęgło, to zdecydowanie stawia większy opór. Największy chyba ten hamulec, jak tutaj widzicie, zobaczcie, to jest dosyć ciężko docisnąć, to troszeczkę łatwiej, a to no, tak jak w samochodzie praktycznie, tak więc jeśli o tę kwestię chodzi, to naprawdę e, wygląda to rewelacyjnie, ale musicie mieć też świadomość, że e, wiele profesjonalnych kanałów, szczególnie zagranicznych, bo w Polsce tego się raczej nie praktykuje, wątpię, że w Polsce e, ktoś nagrywa takie, takie materiały z wyścigów właśnie za kierownicą, chociaż no może się to zdarzyć, nie wiem, ja taki kanał przynajmniej nie znam, ale spokojnie do tej kierownicy możecie sobie na przykład dobrać pedały od chociażby Thrustmastera, czy też możemy dodatkowo do tej kierownicy sobie dołączyć po prostu inną skrzynię biegów, troszeczkę dłuższą, która może być na, przykładowo na ziemi, czy też można hamulec ręczny sobie do tego dokupić. Wszystko z tego co wiem, to można dołączyć, więc to nie jest tak, że kupujecie kierownicę i macie to, co tutaj tylko w zestawie, ale możecie sobie ją w różny tutaj sposób konfigurować. E, tylko no mówię, to są też zdecydowanie większe koszty, tak? W Thrustmaster to są jedne z droższych kierownic, Logitech też nie jest najtańszą kierownicą, e, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w testach, jak to się będzie sprawowało. Tak więc takich materiałów możecie się spodziewać, e, a to by było w sumie tyle. E, spodziewajcie się, tak jak mówiłem wcześniej, jakichś filmów jeszcze z gier e, na e, tą kierownicę, czy też z P C, czy też z PlayStation trzy. No i to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!